Kiedy już tutaj wskazałyśmy na to, że lepsze poznanie siebie, diagnoza siebie, swoje, swojego potencjału to, to nie jest moda, to tutaj też wspomniałaś w międzyczasie o tym takim momencie, w którym najlepiej rozpocząć tą diagnozę. Jak z twojej, kiedy z twojej perspektywy tutaj jest taki najlepszy moment, żeby rozpocząć, a kiedy jest taki, powiedzmy, ostatni kluczowy moment, w którym powinniśmy to zrobić, czy, o ile w ogóle taki moment istnieje?
To, to jest świetne pytanie i myślę, że będą nas co prawda słuchały, albo może bez założeń będą nas słuchały różne osoby, ale mogłabym powiedzieć tak, że powinno się już rodziców nauczyć, żeby obserwowali swoje dzieci, nie popełniali tam błędów poznawczych takich, tak, nie rozpoznając w swoich dzieciach właściwego potencjału. Bo ja czasem żartuję, że już w piaskownicy widać na przykład młodych liderów, tak, oni tam tworzą bandy w piaskownicy i rodzice ich sadzają potem na karnego jeżyka, sądząc, że to należy ukarać, tak, jak taki mały chłopiec czy dziewczynka potrafi przewodzić na przykład grupie w piaskownicy, nie rozumieją, że no właśnie tam już wyeksponowały się i widoczne są w bardzo wczesnych okresach życia dziecka różnego rodzaju talenty i różnego rodzaju predyspozycje. Czyli mogłabym powiedzieć, że gdybyśmy byli świadomi wartości diagnozy potencjału, to powinniśmy właśnie za pośrednictwem naszych rodziców mieć zgromadzony ten kapitał wiedzy o sobie poprzez ich obserwacje, ale też poprzez to, że moglibyśmy różnych rzeczy doświadczać. Bez doświadczenia nie mam w ogóle możliwości odkrycia siebie. W którymś momencie będziemy mówić o testach, o narzędziach, o narzędziach w ogóle do diagnozowania potencjału człowieka, ale ja chcę z całą mocą tutaj na początku naszej rozmowy podkreślić jedną ważną rzecz, że my mamy po prostu swoją percepcję, swoją obserwację i doświadczenia, które możemy wybierać w życiu, tylko żebyśmy robili to w naturalny sposób, tak? Żebyśmy doceniali doświadczenia, żeby, żebyśmy je wybierali świadomie albo się nie ograniczali, nie asekurowali w różnych doświadczeniach, bo odpowiadając na twoje pytania, im więcej jest doświadczeń właśnie takich naturalnych w życiu już dziecka, tym wcześniej widać, kim to dziecko jest. I potem no, jest świetna okazja, żeby powiedzieć tak, na dodatkowe zajęcia w szkole, w przedszkolu dziecko powinno pójść dokładnie tam, gdzie te predyspozycje będą najlepiej ulokowane. Kiedy już idzie do szkoły, zajęcia dodatkowe, tak, różnego rodzaju projekty, programy, w których będzie uczestniczyć, Świetnie, gdyby były dokładnie przedłużeniem tych predyspozycji. Kto to może zrobić? No jeszcze nie muszą tego robić specjaliści. Mogą to robić rodzice, ale muszą mieć taką świadomość. Natomiast często, jak wiemy, zastępują to no, takimi swoimi aspiracjami, ambicjami i projektują na dzieci własne jakieś oczekiwania. Ale pewnie pytasz mnie, Karolina, o taki rozsądny moment, kiedy ten potencjał należy zbadać, tak? Ja bym powiedziała, mhm.
Tak.
to ja bym powiedziała, że piętnaście szesnaście lat, a ty jako przyszły psycholog już za chwileczkę, jak myślisz, kiedy, nie wiem, czy się ze mną zgadzasz w ogóle co do tych dziecięcych obserwacji, jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Mhm. Co do, co do tych dziecięcych obserwacji, to jak najbardziej tutaj się zgadzam, że to niezwykle może pomóc w, w rozwoju dziecka, taka obserwacja, dostosowywanie też do, do predyspozycji i niegaszenie. No i niezwykle ważne jest to, co, to, co powiedziałaś o przenoszeniu jakichś własnych pomysłów, aspiracji, ambicji na, na dzieci, że tutaj to może być dosyć krzywdzące dla dziecka. A odnośnie wieku, to tutaj się z Tobą zgadzam, że te piętnaście szesnaście lat, ja bym to tak określiła jako moment szukania szkoły średniej, patrzenia na później dalsze studia. To jest taki naprawdę fajny moment do tego, żeby móc zweryfikować, czy dalsza edukacja jest spójna z, na, z nami samymi w środku, czy, czy nasze predyspozycje będą fajnie się sprawdzać w jakichś konkretnych dziedzinach, czy osoba, która na przykład jest bardziej, bardziej ścisła, będzie się spełniać na, na, na jakimś kierunku bardziej, bardziej technicznym, a może jednak jest bardziej ekstrawertyczna, będzie wolała mieć większy kontakt z drugim człowiekiem. Zgadzam się zdecydowanie co do, co do tego okresu w życiu, że to jest naprawdę fajny moment, w którym można zdiagnozować się w taki, na takim nurcie bardziej profesjonalnym, już wykorzystując te narzędzia, o których też już w pewnym stopniu wspomniałaś.
Ja tylko dodam i, i pewnie warto, żebyśmy obie też na ten temat powiedziały, że ponieważ mówimy o przyszłości jako o czymś komplementarnym, jeżeli chodzi o predyspozycje, umiejętności społeczne i umiejętności zawodowe, rozwojowe, tak, to mówimy tu o potrzebie rozpoznania potencjału w obu tych obszarach, tak? Czyli interesują nas zarówno, bo bardzo często jest tak, że młodzi ludzie nawet przechodzą przez doradców kariery zawodowej, przez jakieś testy predyspozycji zawodowych, ale mało jest diagnoz predyspozycji społecznych, a tego nie wolno i nie powinno się po prostu Źle się dzieje, jeśli się to rozdziela, najkrócej rzecz ujmując, tak? Czyli to jest, człowiek jest holistyczny, człowiek jest komplementarny i wszystkie te elementy, o których pewnie też będziemy jeszcze rozmawiały, mają znaczenie, więc powinniśmy poszukiwać w tych dwóch perspektywach ważnych informacji o sobie. Pewnie w następnych pytaniach uszczegółowimy te elementy i będzie nam łatwiej przejść do czegoś konkretnego. Z całą pewnością niezwykle ważne jest, aby jak najwcześniej dowiedzieć się o sobie maksymalnie dużo różnych rzeczy i móc podejmować w oparciu o to różnego rodzaju ważne w przyszłości decyzje. Chyba powinniśmy jeszcze, Karolina, powiedzieć, że wszystkim, którzy sądziliby, że zbyt wcześnie nie należy tego robić, bo my się jeszcze rozwijamy, warto z całą pewnością podkreślić, że człowiek w swoim pewnym genotypie nie będzie się w tych fundamentalnych rzeczach, w tych fundamentalnych kwestiach tak zmieniał, tak? Czyli pewne zakotwiczone w nas predyspozycje, talenty mocne i słabe strony, one, one będą ewoluować, ale nie w kierunku totalnej zmiany na inny komplet tego swoistego genotypu, tak? To, to jest niezwykle ważne, bo to nam podkreśla jakby wartość, znaczenie tego, że im wcześniej, tym lepiej, że jest to dobra inwestycja, która śledzona systematycznie w czasie, przez dojrzałe spojrzenie, może nam naprawdę załatwić bardzo dużo, w najlepszym tego słowa znaczeniu, bardzo dużo ważnych spraw w życiu. Z wieloma kwestiami, o których pewnie będziemy mówili łącznie, z, jeżeli chodzi o kształcenie, pracę zawodową, pasji, relacji i mnóstwo różnych rzeczy. Mam nadzieję, że się zgadzasz ze mną.
Zgadzam się. Nie jesteśmy białymi kartami, tą taką tabula rasą, o której czasem możemy gdzieś słyszeć. I warto tutaj też, też dodać, myślę, że, że te predyspozycje społeczne, o których wspomniałaś, tak naprawdę rodzimy się już z pewnymi ugruntowaniami, pewnymi wzorcami zachowań. No i tak jak wspomniałaś, to będzie się rozwijać, to będzie się w pewien sposób modyfikować w trakcie naszego życia, ale będą takie bazy, które po prostu w nas pozostaną, dlatego warto już obserwować je od wczesnych początków naszego życia.
I pamiętać, że nie determinuje nas środowisko na przykład, tak? Że gdybyśmy znali swoje predyspozycje, środowisko nie miałoby większego znaczenia i nie używalibyśmy tego argumentu przeciwko sobie, że w danym środowisku nie możemy rozwijać pewnych talentów. Ale o tym jeszcze za chwilę będziemy rozmawiały w kolejnych obszarach.
Dokładnie.